Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku y, kolejne styczniki, które otrzymałem od kolegi, który tam zajmuje się elektroniką i mówi, że po jakiejś tam ilości roboczo godzin y, musi wymieniać takie oto styczniki czy przekaźniki i inne takiego typu rzeczy z szaf. Dlatego mówił mi, że zamiast wyrzucić, to woli to do mnie przywieźć, więc mam takie rzeczy i będę po prostu je rozbierał. Jeżeli chodzi o te elementy, no to już je rozbierałem. Tam są styki, takie średnie. Nie ma tam za dużo miedzi. Tutaj malutki przekaźniczek. Zobaczcie, tutaj mamy yy, cewkę, gdzie jest dość sporo miedzi. Mamy tutaj mosiądz. Zobaczcie, nóżki są mosiężne, więc tutaj miedziuchy jest dość sporo. On jest taki naprawdę yy, ciężki i powiem wam, że tutaj sreberka jest nawet spoko, chociaż są to młode przekaźniki. W starych samochodowych przekaźnikach jest naprawdę dość sporo sreberka, ale żeby to rozłupać, to naprawdę trzeba się nagimnastykować. Nie wiem, co to jest. Jakiś przełącznik. Zobaczcie, jakie tutaj mamy grube kable. Oczywiście to będę łupał wszystko. Mm, jakiegoś rysunku tutaj brak. Nie wiem, czy tutaj będą jakiekolwiek styki, ale spróbuję to rozłupać. Tego jest najwięcej na rysunku. Mamy tutaj, widać, że tutaj są dwa styki, tu jest jeden styk. Na pewno to rozłupię i sprawdzę, czy to się w ogóle opłaca. Dalej, co tutaj mamy? Mamy tutaj styki, sty-, stycznik taki. Już go nieraz rozłupywałem. I tam są fajne styki. Tu mamy malutki stycznik, ale jest naprany małym, małymi stykami. Tu jest prawdopodobnie mosiądz, tak. Mosiężne tutaj mamy mm, styki. To jest termik. Tutaj nie ma za wiele mm, srebra, ale termik czasem jest poszukiwany, jest więcej wart niż ten stycznik. To to już mieliśmy. Tu jest w środku elektronika, tam chyba nic takiego nie ma, chociaż z rysunku przestrzennego widzimy, że coś tam może być ciekawego. Nie wiem, może wezmę śrubokręta i to po prostu sobie sprawdzimy, bo sam jestem ciekawy, czy tam w ogóle cokolwiek jest.
Albo i nie. Nie wiem, jak to rozdubać. Na chama chyba nie będę tego robił, chociaż chociaż mogę to otworzyć młotkiem. No i tak myślałem, tu mamy płytkę. Jest zalutowana. Są styki tam jakieś minimalne. Ciekawe, co jest u góry. No to tu jest wszystko malutkie. Styczki są, to są styczki pozłacane. Tak. Tu będę musiał to odlutować. Nawet ich tutaj nie widać za bardzo. Ale tak, to są styki pozłacane. To sobie odłożymy. Co tu jeszcze takiego mamy? To jest dość ciekawe. To sobie zrobię oddzielny filmik, rozłupiemy takie coś. Zobaczcie, jakie grube tutaj są kable. Mało izolacji, dużo miedzi. Jak tylko kupię korowarkę, to zacznę yy, korować kable, które odkładałem. O! Zobaczcie, co tutaj mam. Miedziuszka. Tu będzie miedziuszki dość sporo. Raz, dwa, trzy, cztery śrubki. Wystarczy odkręcić i po prostu powinno to wyjść. Nie wiem, jak to jest skonstruowane dalej. Tutaj mamy jeszcze jedną śrubkę. Tu jest plomba. No chyba że mi ktoś powie, że to się opłaca bardziej sprzedać, no to po prostu to zostanie. Tu mi kumpel przywiózł yy, wtyczkę medyczną. Tam są fajne złote piny. Tu jest też taka druga wtyczka, która w, yy, tam ma takie też yy, piny. To są piny żeńskie. Męskie są naprawdę dość grubo złocone. Warto to rozłupywać. Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda, żeby coś tam było, jeżeli chodzi o styki. Bardzo jest to lekkie. Tu mamy przekaźniczek, ale tu mamy przekaźniczek ze stykami srebrnymi. Widać tutaj te styczki. To są małe styki, więc to raczej się nawet nie opłaca rozwalać, chociaż no nie wiem.
Takie coś jest. Może mi ktoś napisać w komentarzu, czy to jest w ogóle coś warte. Dalej. Kolejne przekaźniki. Tutaj widzimy, styki są takie jakby kwadratowe. Takiego jeszcze nie rozłupywałem. Wygląda dość ciekawie. Tu jest stycznik malutki. Oj. To kupiłem na złomie po trzy złote. Styki są na miejscu, a tam na złomie się wprałem w taką alejkę, gdzie nie wolno chodzić i powiem wam, że tam były takie ogromne styczniki, że aż głowa mała. Ale jak to złomiarze powiedzieli, oni będą to rozłupywać. Więc powiem, zacząłem tam szaleć, szaleć, zacząłem wszystko odkładać. Co się okazało, mówili, żebym to zostawił, bo to oni będą rozwalać. To jest dość ciekawe. Tu powinny być styki. Nawet muszą być moim zdaniem. Zobaczcie, jakie grube kable. Oczywiście pójdą do kurowarki, jak ją tylko i wyłącznie kupię. A może sobie filmik zrobimy o tym. Bo tutaj powinno coś być. Tak, tutaj widać, że są styki. Po obrazku. Ciekawe, jak duże są. No to tu mamy kolejny ten roz... wyłącznik, wyłącznik, mniejszy wyłącznik. Te wyłączniki kosztują w internecie nawet po sto złotych. Kolejna rzecz ze złomowiska to taka elektronika. Nie mam pojęcia, co to jest. Hmm. Fabryka wodomierzy. A, wodomierz. Tu będzie trochę mosiądzu. No i teraz wam pokażę coś naprawdę fajnego. Zobaczcie, jaki wielki. Ojej. Ale aluminium. Tutaj u góry jest coś też. Nie wiem, co to tam jest. Styków tam raczej nie ma.
Może jest to warte coś więcej, no ale jest już uszczerbane, więc nic z tego. Aluminium jest dość sporo. Nie wiem, czemu kumpel to dał, ale jestem bardzo zadowolony. No i reszta no to już jest taka praktycznie sama. No i powiem wam, że będzie tutaj rozbiórki naprawdę dużo. Te malutkie sty-, styczniki są fajniutkie, ponieważ jest tam sporo sreberka i miedziuchy, a są naprawdę dość lekkie. No to tyle. Jeżeli ktoś by miał coś takiego, to możecie pisać do mnie na mm, maila. Może się jakoś dogadamy, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Bardzo lubię takie coś rozbierać. Jeżeli podobał wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.